Słuchajcie, witam wszystkich serdecznie. czterdziesty pierwszy dzień głodówki, można powiedzieć, że oficjalnie zakończone. Alan przyjechał, bo posiedzi u mnie, bo ja na dłużej jadę z psami, bo nie będę chaty zamykał i na dłużej jadę. Zaraz wam powiem gdzie, ale zobaczcie, saszetka. Chciałem założyć saszetkę, ostatnio ją miałem w Chinach na takiej regulacji, nie? Także tyle, tyle zeszło, nie? Dobra. Słuchajcie, ale nie potrzebuję saszetki, bo pierwszy raz osiem czy dziewięć lat temu kupiłem te spodenki, one mają kieszenie, nie? Mam takich kilka par. Także jadę teraz oddać hołd Bogom na świątynię Angkor Wat. No i chcę sobie troszeczkę pochodzić, parę rzeczy przemyśleć i ogólnie spędzić gdzieś tam czas na zewnątrz, w przyrodzie, w duchowości. Ponagrywam trochę, może nie za dużo, także zapraszam ze mną, ja jadę, Alan zostaje, tutaj sobie będzie składał odcinek, będzie sobie pił kawkę, ma przygotowane żarcie dla psów, może sobie skoczyć nawet do basenu jak chce, albo nawet zaprosić wiśnie jak chce. Wiecie, jadę, zobaczcie, ten kask, nie? Trzeba wyregulować. Zeszło. Słuchajcie, dojechałem do pierwszej stacji, pierwsza świątynia. Nie jechałem na główną świątynię, nawet nie wiem, czy pojadę, bo dzisiaj święta, turystyczne miejsce, więc bardzo dużo ludzi będzie komercyjnie, a ja chcę tak bardziej spokojnie. Świątynia nazywa się Krawan. Krawan, świątynia z dziesiątego wieku. Ja nie będę o historycznych sprawach mówił, bo już jest odcinek dłuższy i to też z głównych świątyń. Na moim kanale możecie sobie wpisać Angkor Wat, kompleks świątyń i wam wyjdzie. Dosyć długi tam był odcinek o kilku świątyniach. Słuchajcie, a to, co mnie interesuje, to freski i symbole na ścianach, z których coś zawsze można odczytać. Tego nie odczytam, ale obrazkowe już jak najbardziej, tak? Także, a tutaj nie jest ich zbyt wiele. Będziemy jechać dalej teraz, także na następną was zabieram ze mną. Choć troszkę ograniczę zbędne nagrywanie, ponieważ ja tutaj też jestem dla siebie, ale coś udokumentujemy. Tam Alan czeka u mnie, to też muszę się trochę streszczać. Słuchajcie, jadąc mijamy wiele świątyń i między innymi taką bramę wzdłuż muru, przy której de facto nikt się nie zatrzymuje. A chyba warto, zaraz podejdę bliżej. Kamienie porosłe mchem.
I tutaj na cztery strony świata ta głowa na głównej kopule patrzy. Jest to tożsame u nas ze światowidem, kultem światowida. Tutaj ta postać kojarzy się też z indiańskimi od Azteków, z tych kultur Ameryki Południowej, symboliką religijną. Wejście do świątyni Ta Prohm. To jest świątynia, w której kręcono Tomb Raider. I tu również ta brama, głowa na cztery strony świata, tożsama ze światowidem. Ładny stary drzewostan i to się czuje. Przed nami wycieczka, trzeba ich albo wyprzedzić, albo zgubić. Ale atmosfera miejsca robi wrażenie. Ja wcale nie planowałem być tu w okresie świątecznym, ale tak się ułożyły moje sprawy z głodówką. A to jest właśnie ten okres, żeby tutaj być dla mnie. Udało mi się zgubić troszeczkę wycieczki. Tutaj mamy jeden z dziedzińców. Też słyszymy odgłosy ptaków, dzikiej przyrody. No ponieważ ona tutaj dosyć mocno przychodzi, bo generalnie nie ma tu zbyt wiele osób, jeżeli mówimy o okresie nieświątecznym. Poza tym nie ma tu żadnego osadnictwa, budownictwa, rolnictwa, ciężkich maszyn, tak więc tutaj mają dookoła bardzo dobre warunki, żeby się rozwijać. Także zobaczcie sobie mój starsze filmy, gdzie tam tłumaczyłem, to były wpierw hinduistyczne świątynie dla Wisznu, dla Shivy poświęcone, dla bogów hinduistycznych, później zaadoptowane do buddyzmu. Powstawały przez kilkaset lat, tam od ponad tysiąc lat, później jeszcze bodajże do trzynastego wieku. I dopiero później odkryte przez Francuza tutaj w dżungli, bodajże w osiemnastym wieku. Zarośnięte. Mogę się gdzieś tu mylić, bo tak jak mówię, te informacje gdzieś z pamięci teraz, ale jak ktoś chce więcej, to jest odcinek Największy kompleks świątyń na świecie bodajże, taki tytuł. Jaki rodzaj huby narośli, tu już jakby korzeń wychodzi.
Dookoła zbiornik wodny, fosa. Słyszałem też, że to dosyć spore zawężowienie to jest właśnie przez to, że no nie ma żadnej ingerencji człowieka dookoła, przemysłu, budownictwa i tak dalej, i tak dalej, to już wspominałem. Tak więc wśród tej przyrody też i węże. A dookoła w ogóle te wszystkie wioseczki, domy, ziemia, którą zajmują od pewnie pokoleń tutaj lokalesi, jest też pod specjalnym nadzorem. Jej nie wolno sprzedać, nie wolno tam się im budować, nie wolno nawet zbytnio remontować. Jeszcze zależy jaka strefa, bo ona jest podzielona na, na cztery różne. W jedynce, dwójce to jest bardzo restrykcyjnie. No trójka i czwórka to wiadomo, analogicznie to już, już jest, że tak powiem, luz pod tym względem. No i tak myślą, co z tymi ludźmi zrobić. Mieli ich wysiedlać, ale nie bardzo są pieniądze na to, żeby im zapewnić gdzieś, no bo wiadomo, trzeba im domy postawić, infrastrukturę, szkoły, wszystko. I też będą problemy, trzeba będzie ich przekupywać, bo na pewno będą jakieś bunty, że starsze osoby powiedzą, ja tu mieszkałem od pokoleń i, i się nie wyprowadzam, albo chcę więcej, nie? No i mają to jakoś wyregulować, teraz jest to w stanie zawieszenia, co z tymi ludźmi zrobić. No bo z jednej strony fakt, jak zaczną tam się ludzie po prostu odbudować dookoła, to obszar straci ten urok, bo te domy dookoła też robią tę całą robotę tutaj wokół tego kompleksu. A z drugiej strony jest to w jakimś sensie ich własność, bo jest to pewnie nieuregulowane do końca, więc też to muszą jakoś rozwiązać. W każdym bądź razie działki tam nie kupicie, jak kupicie gdzieś tam nawet w trójce, to mogą być problemy z budowaniem się lub nawet z remontem. No lub można spodziewać się wysiedlenia, tak? Za odszkodowaniem, ale, ale zawsze nie wiadomo jakim, nie? Bo to różnie później bywa. Także pozdrawiam wszystkich. Ale kury to tu się chyba na dziko nie zahodowały. Chyba ktoś z obsługi sobie tutaj kury hoduje.
Ten mur wygląda, jakby był już przeżarty przez coś, tak? Już takie szczeliny. Nie wiem od czego to. A może to jakaś skała powulkaniczna. No i przetrwały dzieje. Przetrwały wojny. Przetrwało to Pol Pota, gdzie świątynie były niszczone. Tu nawet ktoś streamuje. Wiecie co? Wcześniej był zakaz. Był taki moment, że zakazali nagrywania tutaj kamerami. Tylko można było zdjęcia telefonem robić. Ale się wycofali z tego, bo to straszna krytyka. No ktoś przyjeżdża, chce zrobić materiał promocyjny, youtuberzy, vlogerzy. O, tutaj następny stream. To by po prostu przestali przyjeżdżać, tak? A to jest reklama dla miejsca przecież, nie? I się z tego wycofali. A pewnie pobierali opłaty, wiecie, o co chodzi. Przyjeżdżały jakieś telewizje, przyjeżdżał ktoś, kto zapłacił, no to mógł nagrywać z pozwoleniem, nie? Jest też i echo tutaj. Gdzieniegdzie podstemplowane to jest, bo to się wali, tak jak widzicie, no dużo elementów, gdzie od po prostu leżą. W zawierusze dziejów Budda stracił głowę, ale cały czas na swym cokole. Mech i pajęczyny. No tu jest takie miejsce, gdzie sobie wszyscy zdjęcie robią, czekają w kolejce, my nie będziemy czekać. Ani sobie selfie zrobić też nie będę. No chyba, że tak z daleka. No i dla nas czas wracać. Warto przyjechać, zobaczyć. Warto popatrzeć właśnie na te freski, które coś mówią, jeżeli ktoś coś tam wie, tak? W temacie. Można coś odczytać z tego. Tu kolejny takie miejsce do zdjęć, tak? Ze względu między innymi na to drzewo, na ten korzeń.
To no to oj.
Przyjeżdża się tu na wschód, zachód słońca. Słyszycie te ptaki w tle. Jak nie ma ludzi, jak jest mgła, no to jest zupełnie inna atmosfera. A jeżeli są jeszcze jakieś uroczystości buddyjskie, no to jeszcze inna sytuacja. O, jak ktoś chce poczuć klimat, to niech sobie obejrzy stary polski film Klątwa Doliny Węży. Taki klimacik tutaj Azji Południowo-Wschodniej, starych świątyń. Polski Indiana Jones. Klątwa Doliny Węży. No i tu kolejeczka, do, żeby sobie zdjęcie zrobić. Ale ja tutaj stać nie będę. Ja nawet mam gdzieś zdjęcia tutaj. Uciekamy z tej Częstochowy. Ja tu sobie skuter zaparkowałem, a tu małpa. Żeby nie ugryzła tylko, bo wtedy do lekarza one wściekliznę mogą mieć. Słuchajcie, tutaj jadąc, to już nie ma świątyń, ale na dole jest woda, rzeka bodajże. Ale ludzie się tu na zdjęcia zatrzymują, bo takie ruiny, tak jak mówię, dalej woda. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, jadąc to co rusz mijamy jakąś świątynię. No ale już się nie zatrzymuję, bo powtarzalność, teraz most. I przejazd pod mostem tutaj, kopuła, również analogiczny światowid. Zatrzymam się nawet. Cudo dosłownie natury ludzkiej. W sumie człowiek nie docenia, a mieszkamy jakieś trzy kilometry od tego kompleksu. Ale rzadko się przyjeżdża. No tak to jest, jak się mieszka nad morzem, to się rzadko chodzi nad morze. Jak się mieszka w Malborku, to się rzadko chodzi na zamek w Malborku. Słuchajcie, teraz jestem już na powrocie w Angkor Markecie. Czekolada dla Ewy, bo musiała czekać na Alana, gorzka, szwajcarska.
Dałem się w uja zrobić i za cztery dolary jajka, bo niby eko z Hongkongu. To już powinna się lampka zapalić. Nie wiem, czy to eko. Awokado, jakby mi się zachciało jeść, to tak bym sobie z jedną trzecią zjadł. Mlekowita razy cztery, trzy i pół, bo będę robił kefir, żeby bakterie kefirowe, żeby florę bakteryjną odbudowywać. Alan dostał już ode mnie sztangę fajek Marlboro. Dostał pluszcze, bo lubi. I dostanie jeszcze takie duże piwko litrowe. Niemieckie. Kaiser Dom. No. Za to, że tam czekał, nie? Dobra. Wracam do domu, bo się spieszę. O, psy zjadły. Kam, dokupiłem jeszcze dwa kokosy, słuchajcie, ale od jutra zacznę. Dzisiaj czterdziesty pierwszy dzień, jeszcze głodóweczka. Od jutra zacznę się, że tak powiem, jakiś kokos, woda z ogórków. Wstawię dzisiaj te, te mleko na kefir, bo mam bakterie. To jest mleko Vita, trzy i pół. I tutaj dla Alana za to, że siedział, tak? I dla Ewy za to, że na niego czekała. Tak. To im dam w tej, a tu jajka. No to ja sobie tam zjem ze dwa i może jutro żółtka prędzej na miękko. A resztę psy zjedzą. Aha, i te awokado jest, nie? Ono takie akuratne. Jeszcze sobie może lekko poleżeć. Ale to też to zjem tak z jedną trzecią łyżkę czy coś. Ale jeszcze dla psów zostało, dobra. Znaczy dla nich to tam pół zamrażalnika i pół lodówki jest jeszcze. Światła sobie nie włączyłeś?
Nie, siedziałem długo.
Proszę, dla Ewy szwajcarska gorzka czekolada i dla ciebie dobre piwko niemieckie za to siedzę, posiedzenie.
Mhm. Nie ma sprawy, Adam, nie trzeba było.
O.
Ale dziękuję, dziękuję.
Proszę.